Kiedy weszłam do tego mieszkania, zobaczyłam to światło, wyszłam na taras, zrozumiałam, że jeśli kupię to mieszkanie, to kupię kawałek nieba. I tak się stało. Jestem Ania Kuźnik, nauczyciel akademicki, chociaż przypuszczam, że to nie jest moja ostatnia rola w życiu, a było już ich kilka. Przyjechałam tutaj z Barcelony. To był rok 2011. I w końcu doszło do mnie, że powinnam znaleźć jakieś miejsce, gdzie by się osiedlić, chociaż nie lubię tego słowa osiedle. Nie pasuje do mnie osiedlanie się. Takie miejsce, gdzie mi będzie dobrze i gdzie się będę mogła zestarzeć. I to właśnie jest to miejsce. Ogrody Hallera, bo to są ogrody. Tu jest dużo słońca, dużo przestrzeni. Mogę patrzeć co wieczór w stronę mojej Barcelony i moich córek. I jest tutaj chmura. Chmurę zostawiła nam Ludwika Ogorzelec, artystka z Paryża, polska artystka. Bardzo Ci dziękuję, Ludwiko, za tą chmurę, bo towarzyszy mi Twoja chmura codziennie. Kiedy wracam zmęczona z pracy, chmura na mnie czeka i jest super. Tutaj są moje książki. A to są moi czytelnicy. Książki niektóre, te czasopisma u góry, w niektórych są moje publikacje. Tu są słowniki na samym dole. I z tej strony są słowniki. Kiedyś wydawałam fortunę na te słowniki. Moja druga książka, skrypt dydaktyczny, ale ta książka jest nasza wspólna, bo zrobiłyśmy ją, napisałyśmy ją, razem wydałyśmy ją z moimi dwoma córkami. Minerwa zrobiła korektę w języku hiszpańskim, a Zosia zrobiła rysunki do tej książki i zaprojektowała okładkę. Mieszka ze mną ptasia arystokracja. Tu jest Bernardo de Sasonia. Jakiż on jest elegancki. Ale wiecie co? On totalnie pieprzy. Pieprz mu z dzioba leci. A tu jest Bianka. Bianka jest uosobieniem macierzyństwa. Bianka ma sekret. Jak każda kobieta. Chciałam się zestarzeć jak moja mama. Świetnie, świetnie to robi. Przez całe życie redukowała powoli wszystkie swoje rzeczy. Została sama esencja. Ale rzeczy są istotne, rzeczy są też ważne, bo no, są to pamiątki, a pamiątki dlatego, że przechowują naszą pamięć. Ja mam na przykład obrazy mojej córki. Mam też buty. Zaraz możemy zobaczyć moją kolekcję. Te buty są architektoniczne. I one są naprawdę architektoniczne, bo to jest marka United Nude, czyli marka stworzona przez Rema Koolhaasa. Te są zainspirowane Krzesłem, fotelem. Fotelem zaprojektowanym przez braci Charles i Ray Eames. Obcas tego buta to jest w zasadzie oparcie tego krzesła Eames. Tak to wygląda. Burzę to ja gram, kiedy jestem wkurzona. A teraz nie jestem wkurzona. Ja jestem znana w rodzinie z takiego abstrakcyjnego dowcipu o śledziu. I to jest tak, płyną dwa śledzie przez morze. Jeden mówi do drugiego, czemu tak jesteś smutny? Martwisz się czymś? Takim jakiś jesteś nieswój. Co się dzieje? Mówi, tak, bo ja bym, wiesz, mam takie wielkie marzenie, chciałbym mieć takie ucho wielkie. No po co ci ucho? Bo bym sobie mógł zakładać długą grzywkę za to ucho. To jest taki dowcip, z którego tylko ja się śmieję.